Witam każdego i zanim zacznę o czymkolwiek mówić, chcę was przeprosić, tak na serio przeprosić, że nie nagrywałem ani shorta, ani jednego shorta, ani jednego filmu w okresie pięciu miesięcy. I dlaczego, możecie zapytać, dlaczego nie nagrywałem przez taki długi okres czasu? A więc miałem sobie zrobić taką małą przerwę, dwutygodniową albo trochę mniej. I ta dwutygodniowa przerwa zmieniła się w pięciomiesięczną, lecz mam swój powód. Po prostu nie miałem motywacji, ani krzty motywacji nie miałem. Również nagrałem trzy filmy w tym okresie, lecz nie zdawało mi się, że ani jeden film był dobry na mój kanał, więc teraz patrzę na to, te filmy były mega dobre. Nie wiem, czemu ich nie wrzuciłem, lecz no, tak jakoś wyszło, więc przepraszam was i mam w myślach zacząć do nagrywania wreszcie, ponieważ jaki kanał komentary nie nagrywa przez pięć miesięcy i znowu nie nag- zaczyna nie nagrywać po tym, jak przeprasza swoich widzów, więc jeżeli tak zrobię, to możecie mnie pozwać do sądu, ponieważ to jest po prostu niemożliwe. No więc tak, nie mam za bardzo nic do powiedzenia tutaj, niż innego niż przepraszam was i zacznę znowu nagrywać. Mam dużo projektów w myśli. Ym, Nie powiem wam za bardzo dużo o tych projektach, ponieważ to jest taki mały sekret. Powiem wam pewnie za dwa tygodnie, jak skończę na niej pracować. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, co to jest szybciej, to możecie dołączyć do Discorda, na którym mogę wam tak trochę pomóc w tym domyśleniu się, co to jest. Lecz to na wszystko na razie. Dołączajcie do mojego Discorda i widzimy się w następnym filmie. Pa!